Dlaczego dieta keto nie jest wcale tak wskazana w staraniach o dziecko i w leczeniu niepłodności? Jeżeli jesteście ciekawi, co mam na ten temat do powiedzenia, koniecznie zostańcie ze mną w dalszej części filmu, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, no to warto nadrobić. Just do it. Mam nadzieję, że nie zostanę tutaj zlinczowana teraz przez wszystkich zwolenników diety keto, ale mam też prawo do wyrażenia swojej opinii na ten temat, popartej też zgromadzoną wiedzą. Także zaczynamy. Po pierwsze, chciałam nadmienić, że wszyscy zwolennicy diety keto, każdy ma swój własny rozum i każdy może robić to, co uważa za słuszne i ja absolutnie nikogo nie będę w tym momencie nikomu odradzać tego, co ma robić, jak ma robić i nie będę nikogo namawiać. Ale bzdurą jest, że dieta keto jest dietą, która ma służyć leczeniu policystycznych jajników, czy ma być dietą, która jest idealna w leczeniu niepłodności. Dlaczego? Dlatego, że jest to mimo wszystko dieta eliminacyjna. I w momencie, kiedy eliminujemy dużą ilość węglowodanów, i tutaj nie mylmy z dietą z niskim indeksem glikemicznym, bo w diecie z niskim indeksem glikemicznym my eliminujemy tylko węglowodany proste. Jak najbardziej jedzenie węglowodanów złożonych jest wskazane, a wręcz potrzebne. I teraz, dostałam wiele wiadomości, że dieta keto jest super, bo komuś tam się udało. No i posłuchajcie. Udało się komuś, kto przeszedł na tą dietę. I teraz słuchajcie, jeżeli wpieprzasz pizzę, hamburgery i tak dalej, nie odżywiasz się zdrowo i przejdziesz na dietę keto, to to na bank zadziała, dlatego że to jest po prostu zdrowszy sposób odżywiania. Jest tam bardzo dużo też warzyw i tak dalej, więc na pewno to podziała. Ale na dłuższą metę przy leczeniu policystycznych jajników, jak i ogólnie przy staraniach o dziecko, eliminowanie węglowodanów w taki sposób jak w diecie keto nie jest wcale wskazane. I teraz posłuchajcie. Jak dobrze przeczytacie to, na czym polega dieta keto i jakie są przeciwwskazania, jest jasno napisane, że nie zaleca się diety keto przy chorobach tarczycy. Bardzo wiele kobiet, które się stara o dziecko, ma problemy z tarczycą. Zarówno jest to hashimoto, czy jest to niedoczynność tarczycy, jak i nadczynność tarczycy. Eliminowanie węglowodanów przy chorobach tarczycy jest po prostu niewskazane. I tym samym możemy sobie jeszcze bardziej rozwalić tarczycę, Jak ona do tej pory jest uszkodzona. Dlatego, słuchajcie, ja mówię kategorycznie nie. Dietą, która jest w sensie moim osobistym zdaniem. Dieta, która jest bardzo wskazana dla osób, które się starają o dziecko, niezależnie od tego, czy mają insulinooporność, czy nie mają tej insulinooporności, jest dieta z niskim indeksem glikemicznym, która zakłada eliminowanie węglowodanów prostych, ale węglowodany złożone jak najbardziej są wskazane. I tutaj jakby uważam, że nie ma sensu specjalnie rozwlekać tego filmu, ponieważ wydaje mi się, że zostało powiedziane wszystko. Jeżeli macie opinię na ten temat, jeżeli macie wiedzę, jeżeli chcielibyście się wypowiedzieć, jakie jest wasze zdanie, ja Was zapraszam serdecznie do komentowania tego filmu, ponieważ wiecie, człowiek się uczy całe życie i powinniśmy w tym momencie jak najbardziej się wypowiadać, interesować, bo to chodzi o nasze zdrowie. Tak jak mówię, jeżeli chcesz być na diecie keto, super, ale mam wrażenie, że to się robi taka kolejna moda, jak była dieta Dukana, dieta Dąbrowskiej, czy Kapuścińskiego, czy Kwaśniewskiego, już teraz nie pamiętam dokładnie, jakie były te nazwy. Pamiętajcie, że dieta, która jest dla wszystkich, jest tak naprawdę dla nikogo. Dieta, dobra dieta jest stworzona indywidualnie pod kątem waszego stanu zdrowia, waszej aktywności fizycznej i naprawdę potrzebna jest duża, duża wiedza osoby, która robi dla Was, ustala dietę. I nie wystarczy tylko przeczytać artykułów w Pani domu czy w Przyjaciółce, 30 dni schudniesz 10 kilo do Sylwestra czy do wczasów. To nie bardzo działa. W sensie działa, ale można sobie dużą krzywdę tym zrobić. Pamiętajmy, że dieta to nie są tylko wyrzeczenia, to nie jest tylko to, że chcemy schudnąć, czy chcemy mieć płaski brzuch, żeby wyjść na plażę. Dieta to jest całkowita zmiana sposobu myślenia, odżywiania i tak samo dietą jest wpieprzanie fast foodów, jak i dietą jest odżywianie zdrowe. Nasze żywienie powinno być po prostu racjonalne, powinniśmy dostarczać wszystkich składników odżywczych, dlatego że one są wszystkie nam potrzebne, ale wszystko z umiarem i w oparciu o wiedzę. Także ja Wam polecam oczywiście książki o diecie dla insulinoopornych pani, ojejku, zapomniałam, teraz muszę zerknąć.
Pani Musiałowskiej i pani Makarowskiej. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie tych książek. Są bardzo fajnie napisane, w bardzo przystępny sposób, jest bardzo dużo fajnych przepisów. I wierzcie mi, że stosując taką dietę będziecie bardzo dobrze zaopiekowane i zaopiekowani pod kątem dostarczania składników odżywczych. Polecam Wam oczywiście Akademię Płodności oraz Zosię z Holistycznie Zdrowi. Linki Wam zostawię tutaj gdzieś niżej. A teraz się z Wami żegnam. Do następnego filmu.